Zełenski i europejscy przywódcy udają się do Białego Domu, aby ratować sytuację po triumfalnym szczycie Putina na Alasce.
В Белый дом едет Зеленский и европейские лидеры, чтобы спасти ситуацию после триумфального для Путина саммита на Аляске.
Sam Trump obwinił Zełenskiego za wojnę, twierdząc, że zakończenie działań wojennych nie oznacza zawieszenia broni, którego nie da się kontrolować, ale silny i trwały pokój, który teraz zależy tylko od Kijowa.
Сам Трамп переложил ответственность за войну на Зеленского, заявив, что остановка боевых действий не перемирие, которое нельзя контролировать, а прочный и устойчивый мир теперь зависит только от Киева. Президент США намекнул, что Зеленскому нужно пойти на уступки, отказаться от Крыма, Донбасса и НАТО.
Prezydent U S A zasugerował, że Zełenski musi pójść na ustępstwa, oddać Krym, Donbas i NATO.
Также Трамп репостнул чужое сообщение в соцсети, где утверждалось, что Украина должна быть готова потерять часть территории в пользу России, иначе чем дольше продолжается эта война, тем больше земли они отдадут.
Trump udostępnił również w mediach społecznościowych czyjąś wiadomość, w której twierdził, że Ukraina powinna być gotowa oddać część swojego terytorium Rosji, w przeciwnym razie im dłużej będzie trwała wojna, tym więcej ziemi odda.
Сам Зеленский ссылается на Конституцию Украины, запрещающую отказ от территории, но если упорствовать в этом вопросе, то сам Зеленский, согласно главному закону страны, Конституции, уже не является президентом.
Sam Zełenski powołuje się na konstytucję Ukrainy, która zabrania zrzekania się terytorium, ale jeśli będzie się upierał przy tym, to sam Zełenski, zgodnie z głównym prawem kraju, czyli konstytucją, nie będzie już prezydentem. A Trump już przedstawił ten argument.
И этот аргумент Трамп уже приводил.
Biały Dom, jak donosi Washington Post, nie spodziewa się, że negocjacje z Unią Europejską i Zełenskim doprowadzą koniecznie do szczytu trójstronnego.
Белый дом, как сообщает Вашингтон-Пост, не ожидает, что переговоры с Евросоюзом и Зеленским обязательно приведут к трехстороннему саммиту. Это с одной стороны. С другой, издание «Аксиос» сообщает, что Трамп надеется провести трехстороннюю встречу Путин, Трамп и Зеленский уже в ближайшую пятницу, двадцать второго.
Z jednej strony, z drugiej. Publikacja Axio donosi, że Trump ma nadzieję na trójstronne spotkanie Putina, Trumpa i Zełenskiego już w najbliższy piątek, dwudziestego drugiego sierpnia.